No pokazuję.
B U G M A C H E R. dziesięć złotych. Mahon poka jak to się robi.
No właśnie pokazuję, patrz Paweł.
Czemu ci piszą, lecisz puzon?
<laughs> Patrz. Patrz jeszcze nie. Patrz jeszcze nie. No kurwa Paweł.
Ale puzon.
No patrz.
No patrzę.
Tornado chodzi o to.
No tornado, no.
Patrz.
Pierdolę, no.
No. Widzisz, a ty ile to robiłeś? Stałeś, kurwa,
Igor.
Nie, jak to ile
pięć
prawie się zżygał, on to
robiłem?
złotych.
stał, prawie się zżygał.
Mail zamiast żywca pięćset mililitrów to
Kurwa, no, no i co z tego, ale, ale wypiłem.
Ale widziałeś, co ja zrobiłem?
orężat pije dwieście pięćdziesiąt
No widziałem, co zrobiłeś, ale, te, ale też
No.
mililitrów, a ludzie hajs wpłacają.
musiałeś dwa razy przełknąć.
No, no a dwa razy, a ty stałeś, kurwa.
No nie, ja, ja też dwa razy przełknąłem.